Witam Was na kanale Pixel goni Pixel. I od razu powiem, że to nie będzie recenzja. Co więcej, dziś nie będę opowiadał o retro. No, może w pewnym sensie będę, ponieważ będę mówił o Alone in the Dark, tym nowym Alone in the Dark, remake'u, reboocie tej naszej ulubionej gry sprzed lat, mojej ulubionej gry sprzed lat. Ale jak pewnie zauważyliście po tytule tego filmu, to będę raczej narzekał. Tylko muszę też dodać uczciwie, że to nie jest tak, że gra cała jest zła. Są, jest w niej dużo elementów, które są naprawdę dobrze wykonane. Jak na przykład lokacje, które aż kipią klimatem, są bardzo wysokiej jakości, zarówno wnętrza domu, jak i lokacje poza rezydencją. Dobrym pomysłem było też właśnie wyjście z rezydencji. Zwiedzimy bagna Luizjany, zwiedzimy jakieś zaginione świątynie, zwiedzimy jakiś parowiec. To wszystko był bardzo dobry pomysł. Tak samo jak zrobienie z Derceto, czyli tej naszej posiadłości, szpitala psychiatrycznego, co pozwoliło na wprowadzenie dodatkowych N P C-ów. Niektóre zagadki, zwłaszcza te pierwsze, są naprawdę bardzo wysokiej jakości. No i najważniejsze, autorzy poszli dużo bardziej niż było to w części pierwszej w stronę opowiadań, historii, które stworzył Lovecraft. W części pierwszej tak naprawdę te nawiązania do Lovecrafta wyszły trochę przez przypadek. Więcej o tym mówię w filmie o części pierwszej Alone in the Dark, który pewnie możecie sobie obejrzeć. Gdzieś tutaj wrzucę link. Albo tutaj. Nie wiem. W każdym razie te wszystkie rzeczy wyszły super. A, i bym zapomniał, świetnie też wyszły nawiązania do części pierwszej. W pewnym momencie kamera zmienia w ogóle perspektywę i udaje tą kamerę z części pierwszej, z kątami z różnych e, punktów. Szkoda, że a propos kamery, to mi właśnie coś dziwnie przeskoczyło. Szkoda natomiast, że sterowanie wtedy się nie zmienia i jest to trochę niewygodne, no ale to detal. Jest to bardzo fajny e, smaczek. Są wspominani autorzy gry w bardzo przewrotny sposób. No, dla ludzi, który, którzy bardzo lubili Alone in the Dark, jest tu dużo takich właśnie ciekawostek. No natomiast to wszystko nie wystarczyło moim zdaniem i gra nie wywiązała się z tego, co obiecywała trailerem. No, ja byłem bardzo podjarany. Niestety dopiero teraz miałem okazję po roku zasiąść do rozgrywki.
No i co mi nie pasowało? Przejdźmy do tych moich uwag. Po pierwsze, cały problem, cały problem, no niekoniecznie cały problem, ale zasadnicza część problemu moim zdaniem wynika z tego, jak autorzy połączyli fabułę i to jaka fabuła jest z gameplayem. I już tłumaczę, o co mi chodzi. A mianowicie, myślę, że dużo nie zdradzę, aczkolwiek spoilery pewnie jakieś będą za chwilkę. Cały motyw fabularny opiera się o tak naprawdę ideę dwóch światów. Mamy Derceto, posiadłość, którą zwiedzamy, i mamy krainę snów, wnętrze umysłów naszych bohaterów. Ciężko do końca stwierdzić, co to jest, bo jedno i drugie fabularnie jest uzasadnione i pasuje. I w sumie bardzo dobrze, że do końca nie wiemy, czy to jest jawa, czy prawda. Natomiast sam fakt połączenia tego, już pomijam, że te opowieści z dwoma światami są troszkę już oklepane, bo to wszędzie jest, się wrzuca w każdą, w każdą grę prawie. No ale spoko, to nie jest, to jeszcze nie jest zarzut. Tu jeszcze nic tak naprawdę złego w tym nie ma. Natomiast to, że zdecydowano się na to, że w Derceto eksplorujemy, zdobywamy jakieś poszlaki dla naszego śledztwa, a w tym nieświecie, tudzież w krainie snów, jak zwał, tak zwał, jest praktycznie cała walka, z małymi wyjątkami, bo jest dwa albo trzy sytuacje, są dwie albo trzy sytuacje, kiedy walka jest w tym świecie prawdziwym, realnym. W każdym razie rozdzielenie tego, oddzielenie tej walki od tej eksploracji Derceto sprawiło, że tak naprawdę napięcia nie ma. Ponieważ sobie eksplorujemy, a jak zmienia nam się kamera, przenosimy się do tego świata, ok, to, to jesteśmy gotowi na walkę. Co więcej, miejsca, gdzie walka będzie, rozpoznajemy po elementach otoczenia, którymi możemy rzucić w przeciwników. Jest taka mechanika rzucania, która też nie jest najlepiej zrobiona, ale o tym za chwilkę. No i napięcie siada, a napięcie towarzyszyło zarówno Alone in the Dark pierwszemu, drugiemu. W trójkę, jak wiecie, nie grałem jeszcze, ale nadrobimy. New Nightmare, oczywiście, piątki nie wspominam. Towarzyszyło oczywiście grom z serii Resident Evil i innym horrorom. Brak napięcia, który z tego właśnie wynika, uważam za no, no ogromny minus. No ale to nie wszystko.
Bo drugą rzeczą, która wynika właśnie z tego, że taką mamy konstrukcję świata, a która mi przeszkadzała, jest podejście do amunicji. Amunicji i apteczek. No bo pałętamy się po, tym naszy, po tej naszej posiadłości, to znaczy nie naszej, ale jesteśmy w niej zamknięci i zbieramy amunicję, apteczki, w sumie flaszki do wypicia. I o ile flaszki jeszcze rozumiem, natomiast to, że po szpitalu psychiatrycznym wala się amunicja, trochę mi przeszkadza. To jeszcze nie jest duże zastrzeżenie, ale słuchajcie dalej. Natomiast przenosimy się do tego nieświata i tam wykorzystujemy amunicję, którą znaleźliśmy w świecie realnym. No trochę mi to nie sztymuje, ale znowu jeszcze nie jest to aż tak złe, ponieważ można to wytłumaczyć, ok, tam to jest tylko awatar tej amunicji, którą możemy wyko- wykorzystać w nieświecie. Spoko. To można sobie przetłumaczyć. Natomiast moment, w którym znajdujemy karabin maszynowy w nieświecie, a potem, tak jak wspominałem, są e, dwie, trzy walki w świecie realnym, w tym walka finałowa, która jest moim zdaniem bardzo kiepską walką finałową, e, walka z bossem i używamy tamtego karabinu. Czyli co, wyciągnęliśmy go sobie z głowy czy z nieświata i zmaterializował się w świecie realnym? No, no nie ma to sensu dla mnie. Niestety. I jeszcze jedna rzecz a propos amunicji, która mnie strasznie irytowała, amunicji i apteczek. A mianowicie to, że autorzy zdecydowali się na mechanikę, która sprawia, że nigdy nie brakuje nam środków do walki, tudzież do leczenia. Czyli jeżeli nie opłaca się w ogóle oszczędzać, tak, tej amunicji, po prostu należy strzelać na maksa w przeciwników, bo za chwilkę i tak w, w, w miejscach kluczowych znajdziemy amunicję. Natomiast jakbyśmy oszczędzali i wypełnili limit, to w tych miejscach, w których autorzy zaplanowali, że coś może być, to wtedy byśmy nic nie znaleźli. I to znowu, bardzo łatwo na to wpaść, że tak właśnie jest, że tak gra działa i to zabija napięcie. No bo okej, ja nie muszę się martwić, że mi amunicji zabraknie, a nawet jeśli mi przez chwilę zabraknie, to za rogiem, zaraz w następnej lokacji coś będzie. I znowu, tak jak powiedziałem, napięcie siada, a to, że siada napięcie, no to nie jest dobrze w horrorze. I po trzecie, liniowość. O ile samo Derceto, no, jest posiadłością i jak każda posiadłość ma skrzydło lewe, skrzydło prawe, jakiś hol i troszeczkę można się tu pogubić i pobłądzić, O ty, ale autorzy postarali się, żeby to nie wyszło najlepiej moim zdaniem. Zaraz do tego wrócę. Natomiast w lokacje, które są o, właśnie w tym nieświecie, są bardzo liniowe. Tam lokacją, która nie jest liniowa jakoś tak ponad miarę, ale znowu też nie przesadzajmy, jest y, świątynia egipska. Tam faktycznie można trochę pobiegać, trochę pokluczyć, ale znowu też nie za bardzo. Żeby wszystkie lokacje takie były, no wtedy może nie miałbym takiego poczucia. Natomiast to, co mnie w Derceto samym a propos liniowości denerwuje, to to, że, auto, że jak już odblokujemy część drzwi, no to jest naturalne, z, z czasem progresujemy, odblokujemy, zbieramy kolejne klucze, otwieramy drzwi. Drzwi potrafią się nam zamknąć, a potem znowu magicznie otworzyć, w zależności kiedy wrócimy, kiedy wrócimy do, do Derceto. I to strasznie przeszkadza. Gejtowanie w tej grze jest po prostu kiepskie. No i to są trzy powody. One wszystkie wiążą się z tym, że mamy właśnie tą konstrukcję i konstrukcję gameplayowo-fabularną, która dzieli gry na Derceto i ten nieświat. Wszystkie te rzeczy wiążą się z tym. I dlatego uważam, że to jest największy minus gry. Ale żeby nie było, to inne rzeczy też nie wypadły super. A mianowicie walka jest przeciętna. Unikanie jest upierdliwe, a ja miałem bardzo często poczucie, że mimo że strzelam do przeciwników, to w nich nie trafiam i nie wiem, czy dlatego, że ja jestem lamą, czy że coś jest nie tak z kolajderami i wykrywaniem, yy, wykrywaniem trafienia. O, ale dotknąłem mikrofonu. Postaram się to wyciszyć. Ponadto autorzy dodali skradanie, które oczywiście jest opcjonalne i całe szczęście, bo jest kiepskie. Poruszamy się wtedy wolno. Normalnie też nie poruszamy się za szybko, można byłoby to zmienić, ale w trakcie skradania się poruszamy się ultra wolno, a już jeszcze bardziej, kiedy chcemy w czymś w potwora, albo potwora, w czymś chcemy w potwora rzucić, albo chcemy rzucić gdzieś obok, żeby odwrócił od nas uwagę. Nie wyszło to dobrze, więc mechanika skradania też jest słabiutka. No i te zagadki. Gra by się broniła, to wszystko byłoby nic, jak jeszcze byłoby dużo ciekawych zagadek. Natomiast po pierwszych dwóch, no niestety zagadki siadają. Znaczy one w, sum, w sumie siadają, powtarzają się. To jest ten minus, że one się powtarzają. Mamy, mamy tak naprawdę trzy rodzaje zagadek. Mamy ustawianie talizmanu, Musimy znaleźć odpowiednie cyferki i czasami w ciekawy sposób, zwłaszcza pierwszy, pierwszy raz, jak, jak szukamy tych cyferek do ustawienia talizmanu, jest to jest bardzo ciekawe. Musimy, mamy sejfy do otwierania w dwóch rodzajach wprawdzie i mamy układankę okrągłą, której musimy dopasować elementy. I to wszystko. Tak naprawdę nie ma więcej rodzajów zagadek. No i to jest mało. Jakby tego było więcej, całej reszty pewnie bym się nie czepiał, bo bym się cieszył z rozwiązywania zagadek. Nie ma tutaj czegoś takiego, że musimy przeczytać do, dokument i wydedukować, że musi, że żeby postawić jedzenie w sali jadalnej, żeby nas zombiaki nie zaatakowały, co pamiętamy z części pierwszej. To była trudna zagadka, to trzeba było bardzo pokombinować, ale znowu ona nie była obligatoryjna, bo my mogliśmy te zombiaki rozwalić z shotguna, czy co tam wtedy mieliśmy. Natomiast tu nie ma takich wyborów. Idziemy jak po sznurku. Nie natrafiamy praktycznie na żadne problemy. Większość zagadek da się w miarę łatwo rozwiązać nawet na trybie normalnym. Są dwa tryby, tak? Jeden prosty z ułatwieniami jakimiś, ja, na to, ja tak nie grałem, oraz tryb normalny, gdzie zagadki powinny być trudniejsze. Nie były. Niestety. No, efekt tego był taki, ostatecznie i dążąc już do końca, że mimo że gra ma dwa scenariusze, to ja drugi scenariusz zacząłem, ale nie skończyłem. Nie wiem, czy skończę, bo gra mi się po prostu nuży. A, no i właśnie, scenariusz drugi jest taki sam, do, prawie dokładnie taki sam. Cutscenki są inne i tam podobno, jak widziałem w necie, jest jeden fragment gry zasadniczo różny. No i cóż, no, no i nie podobało mi się. Może miałem za duże oczekiwania, ale naprawdę no nie wyszło. Dobrze, musiałem to z siebie wyrzucić, bo mi to nie pozwalało spać po nocach. Więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że mimo tego, że w sumie to są narzekania, to Wam się ten film w jakiś sposób spodobał. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o filmie, co myślicie o nowym Alone in the Dark. Dajcie lajka, subskrybujcie i obejrzyjcie inne filmy na kanale. Ciao!